Dzień dobry, jesteśmy w Kielcach, gdzie odbywają się zawody łazików marsjańskich, a dowiedziałam się o tym podczas Kieleckiego Salonu Maturzystów oczywiście. Zapraszam Was na kolejne salony, które odbędą się w Łodzi, we Wrocławiu, w Olsztynie i w Gdańsku. A już teraz możecie obejrzeć moją rozmowę z dyrektorem Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, doktorem Marcinem Smolikiem. Panie dyrektorze, w 2023 roku będą dwie formuły matury, stara i nowa. Może przypomnijmy, kto jako pierwszy będzie podchodzić do tej nowej formuły.
Do egzaminu w nowej formule, którą my dla rozróżnienia nazywamy formułą 2023 od tego roku, kiedy ona się po raz pierwszy pojawia, będą podchodziły te osoby, które rozpoczęły kształcenie w czteroletnich liceach ogólnokształcących w 2019 roku, czyli będą to absolwenci, pierwsi absolwenci czteroletniego liceum. To rok 2023. W roku 2024 podejdą do tej matury w formule 23 i absolwenci czteroletniego liceum i po raz pierwszy absolwenci pięcioletniego technikum, czyli wszystkie te osoby, które rozpoczęły kształcenie w 2019 roku i uczą się zgodnie z nową podstawą programową z 2018 roku.
A jak to technicznie będzie wyglądać? Bo dwie formuły w jednej szkole.
No, w tym roku takich szkół, gdzie będą dwie formuły jednocześnie, będzie niewiele. Mogą to znaczy będą być może licea takie, w których ktoś będzie przystępował do poprawki, jakiś absolwent z lat ubiegłych. Natomiast rzeczywiście od przyszłego roku to już będzie, mówię tu o 2024, to rzeczywiście będzie pewien standard przez 5 lat. To nie jest pierwszy raz, kiedy taka sytuacja ma miejsce. Identyczna sytuacja działa się od roku 2015 do roku 2021, kiedy też był egzamin maturalny przeprowadzany w dwóch formułach. Zdający większej różnicy w takich technicznych rozwiązaniach nie zauważą. Oba egzaminy w obu formułach przeprowadzane są egzaminy z poszczególnych przedmiotów tego samego dnia, o tej samej godzinie. Rzeczywiście trochę bardziej trzeba będzie uważać na to, czy nauczyciel zespołu nadzorującego dał nam właściwy arkusz. I te arkusze od przyszłego roku będą bardzo wyraźnie oznaczone. Arkusze w formule 2023. Cała szata graficzna jest fioletowo-czarna, upraszczając.
Natomiast arkusze w tej formule 2015 są pomarańczowo-czarne, więc trzeba mieć świadomość, do jakiego egzaminu, w której formule się przystępuje i zobaczyć, czy dostało się arkusz fioletowy czy pomarańczowy, zgodnie z tym, co się miało dostać. Więc dla zdającego to nie będzie większej różnicy.
Jasne, a właśnie a propos tych arkuszy i w ogóle tych dwóch formuł, na stronie CKE oczywiście są opublikowane informatory. Myślę, że to się może mylić, że zdaję maturę w 2023, ale cały czas w tej formule 2015. Gdzie tego szukać i jak się nie pomylić?
Wszystko jest u nas na stronie internetowej. To już, tak jak powiedziałem, oznaczone są te dwie różne formuły odrębnymi kolorami. Kiedy wejdzie się w zakładkę u nas na stronie egzamin maturalny, to się otwierają dwa takie duże bloczki. Jest napisane matura w formule 2015, egzamin maturalny w formule 2023. Natomiast to, który egzamin się zdaje, to te dwie główne grupy wymieniłem. W tym roku, w 2023, egzamin w formule 2023 absolwenci czteroletniego liceum, a egzamin w formule 2015, jeszcze starej, absolwenci ostatniej czteroletniego technikum. To jest te dwie podstawowe, największe grupy. A ci wszyscy, te takie mniejsze grupki, ludzie, którzy są w szkołach, po szkołach zagranicznych, po starej maturze, po liceum zaliczonym w trybie eksternistycznym, absolwenci z lat ubiegłych, oni powinni szukać tej informacji też u nas na stronie, a w każdej z tych zakładek, o których mówiłem o maturze, jest taka mniejsza zakładka o egzaminie i ona rozpoczyna się od takiego katalogu osób, które do egzaminu w Formule 23 i 15 przystępują. Wszystko jest na stronie, tylko trzeba się troszkę uzbroić w cierpliwość, kliknąć 3 razy i coś przeczytać.
A czy wszystkie informacje dotyczące nowej formuły matury dotyczą również uczniów techników zdających w 2024?
Tak, jeśli chodzi o rok 2024, to wszystkie te informacje, które dotyczą roku 2023, dotyczą też roku 2024. I na naszej stronie będą Państwo mieli bardzo wyraźnie oddzielone dwa jak gdyby okresy przeprowadzania egzaminu maturalnego. Rok 2023 i 2024 i wszystko to, co w tej chwili zgodnie z przepisami prawa będzie się działo od roku 2025. Dlatego że w roku 2023 i 2024 egzamin maturalny i w jednej formule, i w drugiej formule jest przeprowadzany nie na podstawie podstawy programowej, czyli wszystkich wymagań ogólnych i szczegółowych, tylko takiego zawężonego katalogu tych wymagań, które zostały opublikowane w rozporządzeniach Ministra Edukacji i Nauki. Te rozporządzenia oczywiście też można na naszej stronie znaleźć, ale one też są, wszystkie te wymagania są powtórzone w aneksach do informatorów dla poszczególnych przedmiotów. Także tutaj trzeba mieć świadomość, do której formuły egzaminu się przystępuje i jak się przystępuje w roku 23, 24, to te reguły są troszeczkę inne niż to, co się zacznie dziać od roku 2025.
A czy arkusze pokazowe to jedyny materiał w tej chwili dla osób zdających w 2023?
Nie, główny i podstawowy materiał to są informatory. Informatory razem z aneksami. Tutaj trzeba na ten 23 i 24 rok te dwa dokumenty czytać łącznie, dlatego że aneksy pokazują, który materiał zawarty w informatorze nie obowiązuje na egzaminie w 23 i 24 roku. Więc główne i podstawowe źródło informacji to są informatory. W informatorach jest bardzo dużo zadań, a w informatorach jest bardzo dużo informacji, są przykładowe rozwiązania ocenione, tam naprawdę jest masa rzeczy do czytania. Są oczywiście też te materiały, o których Pani wspomniała, czyli arkusze pokazowe. Są materiały dotyczące egzaminu maturalnego z języka polskiego, który wywołuje najwięcej emocji wśród maturzystów i nauczycieli. I tam od stycznia tego roku co miesiąc, z pominięciem miesięcy wakacyjnych, publikowaliśmy różnego rodzaju materiały, które pomagają przygotować się do tego egzaminu w sposób no, jak najbardziej poprawny. Ale we wrześniu, pod koniec września i w grudniu będą przeprowadzone dwa testy diagnostyczne, które szkoły będą mogły sobie wykorzystać jako po prostu egzaminy próbne. Więc tych materiałów jeszcze, te materiały już są na stronie, będzie ich jeszcze więcej.
Szkoły będą mogły, czy mają obowiązek przeprowadzić taki egzamin?
Nie, szkoła nigdy nie ma obowiązku. Szkoła może. To jest decyzja szkoły, czy chce przeprowadzić egzamin próbny, czy nie chce przeprowadzić egzaminu próbnego. Ten egzamin wrześniowy próbny, ta diagnoza obejmuje tylko przedmioty obowiązkowe, czyli język polski, matematykę, języki obce na poziomie podstawowym. Natomiast ta diagnoza grudniowa obejmuje już wszystkie przedmioty, czyli i te obowiązkowe na poziomie podstawowym, i przedmioty dodatkowe na poziomie rozszerzonym i też, zwłaszcza szczególnie istotne dla absolwentów czteroletnich liceów dwujęzycznych, również języki obce na poziomie dwujęzycznym, bo przypominam, że jedna z istotnych zmian, która zaszła, jeśli chodzi o maturę w Formule 23, to ta, że absolwenci liceów dwujęzycznych czy techników dwujęzycznych mają obowiązek przystąpić do egzaminu z języka obcego na poziomie dwujęzycznym jako przedmiotu dodatkowego.
Właśnie, a jakie takie najważniejsze zmiany zachodzą w poszczególnych egzaminach z przedmiotów obowiązkowych?
Z przedmiotów obowiązkowych, znaczy zmiana główna i podstawowa to jest zmiana podstawy tego, co jest wykorzystywane jako źródło do układania zadań. W egzaminie w Formule 2015 była to najpierw podstawa programowa, potem wymagania egzaminacyjne oparte na tej podstawie z roku 2012, natomiast egzamin maturalny w Formule 2023 jest przeprowadzany na podstawie wymagań egzaminacyjnych stworzonych z kolei na podstawie podstawy programowej z 2018 roku. Te wymagania egzaminacyjne oparte o podstawę programową dla czteroletniego liceum i pięcioletniego technikum są w przypadku niektórych przedmiotów, głównie mam na myśli język polski, ale też poniekąd po części matematykę, bardziej obszerne niż to, co w tej chwili jest dla absolwentów trzyletniego liceum i czteroletniego technikum. No to jest uzasadnione, biorąc pod uwagę, że uczniowie są w szkole, zanim staną się zdającymi, o rok dłużej, czyli kształcą się w liceum bądź technikum rok dłużej niż ich koledzy, którzy przystępowali do egzaminu, czy przystępują do egzaminu w Formule 2015. Stąd też ten zakres materiału jest rozbudowany.
A szczególnie jest rozbudowany w przypadku języka polskiego i na to zwracam uwagę, że ta chociażby lista lektur obowiązkowych, które na egzamin trzeba opanować, z kilkunastu pozycji rozszerzyła się do kilkudziesięciu pozycji, więc to jest coś, o czym należy pamiętać. Jeśli chodzi o takie techniczne rzeczy, to zmiany nie są jakieś daleko idące. Znaczy oczywiście to są zmiany dotyczące chociażby czasu trwania egzaminu. Język polski na poziomie podstawowym w tej formule obecnej, formule 2015 to 170 minut. Język polski na poziomie podstawowym w formule 2023 to 240 minut, bo też egzamin jest dużo bardziej obszerny. Dłuższy jest też troszkę egzamin z matematyki, 170 minut w formule 2015, 180 minut w formule 2023. To, co jest istotne dla absolwentów i jednej formuły, i drugiej formuły egzaminu maturalnego, to to, że w tej chwili, zgodnie z przepisami prawa, czyli i ustawy, i rozporządzeń, w roku 2023 wracamy do części ustnej egzaminu maturalnego. Ta część ustna jest obowiązkowa dla wszystkich, niezależnie od tego, czy ktoś przystępował do egzaminu, czy przystępuje do egzaminu w przyszłym roku po raz pierwszy, czy po raz kolejny, bo we wcześniejszych latach nie zdał i nie otrzymał świadectwa dojrzałości, musi w 2023 roku przystąpić do części ustnej i z języka polskiego, i z języka obcego. To jest niejako przywrócenie do stanu, który był od roku 2019. Trzeba mieć świadomość, że w tych latach nikt nie zrezygnował z przeprowadzania części ustnej, dlatego że ona była niepotrzebna. Rezygnacja wynikała z tych względów epidemiologicznych, które były na terenie kraju. I w tym roku, tak jak powiedziałem, to co przewidują przepisy, wracamy do sytuacji z roku 2019.